W poprzedniej kolejce udało nam się zagrać naprawdę dobre spotkanie. Także tak jak pan mówi, że na każdy mecz chcemy jechać i sprawiać, powiedzmy, niespodzianki. Na Gliwice, na Piast przyjechaliśmy w ten sam sposób. Niestety, że tak powiem, pierwsze pięć minut nas zweryfikowało i potem już Piast grał na spokojnie, my nie potrafiliśmy sobie wytwarzyć żadnej sytuacji i, i skończyło się, jak się skończyło. Wydaje mi się, że właśnie te bramki w tych pierwszych pięciu minutach podcięły nam skrzydła i potrzebowaliśmy przerwy, potrzebowaliśmy odetchnąć, żeby uwierzyć na nowo w swoje umiejętności. Plus wydaje mi się, że Piast troszkę zszedł z tempem gry w drugiej połowie. Można ograć każdego, ale przy dzisiejszej dyspozycji Piast jest poza naszym zasięgiem.
Ocena prosta, złe, bardzo złe. Zaczęliśmy mecz, po prostu nie, nie wyszliśmy w mecz. Nic nam nie wychodziło, ciężko było wyjść spod pressingu, bez pivotów, no nie, niestety ma, mamy taką kadrę. No i, i tyle. Przećwiczyliśmy grę z wycofanym na, na, na końcu, przeanalizujemy te, ten mecz, co, co było źle, co, co było dobrze i, no i na, na pewno ta przerwa trochę, trochę poszła nie na korzyść nam, bo złapaliśmy ta, taki, ta, taki rytm meczowy i ta, ta przerwa na, na pewno, na, na pewno, jak, jak już powiedziałem wcześniej, nie poszła nam na, na korzyść, ale no, no cóż, mamy najważniejsze mecze przed sobą. Ja, ja, jak mówiliśmy w szatni, że sam, sami sobie my zrobili te bramki po, po takich niedokładnych podaniach, po błędach indywidualnych, ale no cóż, no będziemy analizować i pracować nad, nad tymi błędami.
Ja uważam, że na pewno jest to ulga po przełamaniu. Przede wszystkim ostatni mecz w Chojnicach był dosyć ciężki. No, ja akurat nie grałem, pauzowałem za kartki, ale z tego co oglądałem, no chłopaki no, z Chojnic postawili ciężkie warunki. Dzisiaj no nie mówię, że było łatwo, bo na pewno Gredar tutaj nam nie oddał łatwo zdobyczy punktowej, ale konsekwentnie zagraliśmy z tyłu, co też poskutkowało trafieniami z przodu i dzisiaj wygrywamy mecz. No zdecydowanie tak, no można powiedzieć, że dzisiaj skuteczność no nie szwankowała, nie ma co ukrywać. To co mieliśmy, to trafiliśmy do bramki. Też super, że udało się nic nie stracić, tak jak wspomniałem wcześniej. No jest to na pewno drugi hat-trick, aczkolwiek było kilka spotkań, w których no niestety nic nie wpadało, co też mnie tak trochę demotywowało, jednak fajnie, że udało się w końcu przełamać i, i mam nadzieję, że tak do, do końca sezonu pozostanie. Na pewno nie możemy już patrzeć na to, że Zrobi, można powiedzieć u siebie wywalczyliśmy fajną zaliczkę, na pewno Clearex nie podłoży nam się, na pewno będą walczyć do końca. Też jedziemy z, taką, z takim nastawieniem, że, że można powiedzieć, że nawet nie jesteśmy jedną nogą w finale, po prostu jak nie będziemy walczyć od pierwszych do ostatnich minut, to, to tam też się nie znajdziemy, ale mam nadzieję, że będziemy konsekwentnie grać tak jak chociażby dzisiaj i, i znajdziemy się spokojnie w finale Pucharu Polski.
You know, one game, any sport, you cannot control one game, but you mu-, you can try to, to command the game, to like to be the boss in the game. But it's, it's, it's not, it's impossible to control one game. But that's, uh, our, our team is in, uh, in this moment is in, uh, in another step. We try, we, we work by step, step by step, and in this moment we try to, um, to be near to control. But no one control. No one con-, can control. You can have the ball and, uh, try to control the match, and you lose the ball, they score. This is a game. It's only a game. But, um, I think we are, we are in an interesting level, and the players are understanding what we want now in this moment. Is another, another next step, and we have the next step is to finish championship and the cup, and, um, I hope that you can get what, what you want.